Dzień dobry, moi drodzy, i to samo miejsce, ten sam samochód, jak się domyślacie, odwiozłam Nadusię do przedszkola i e, idę po świeże rogaliki. Tak nam wczoraj smakowały, a nie wzięłam więcej, bo nie wiedziałam, czy wiecie, czy nam tak posmakują i dzisiaj po prostu lecę po te pyszne rogale. Nadusia zażyczyła sobie też ponczusia, więc po obiadku będzie czekał na nią ponczuś. I słuchajcie, tak na szybciutko chciałam wam powiedzieć, że nie wzięłam ze sobą torebki, bo nie chciało mi się z nią tutaj, wiecie, gimnastykować. Wrzuciłam sobie tylko właśnie to etui i to jest tak cudowna rzecz. Ja tutaj, wiecie co, nieraz e, potrzebuję jakichś banknotów, to sobie tutaj, wiecie, utykam te banknoty, żeby je tutaj mieć i nic im się nie dzieje. E, mam tutaj oczywiście prawo jazdy, dowód osobisty i dwie karty, z których korzystam, z czego jedna z nich e, też w sumie jest w moim telefonie, m, więc tak naprawdę jeśli chodzi o płatności, no to sam telefon generalnie mi wystarczy, no ale z racji tego, że jeżdżę właśnie samochodem, no to niestety, ale muszę mieć ze sobą dokumenty, w sensie właśnie prawo jazdy i dowód osobisty i no, no właśnie. <laughs> Także tak to wygląda i to jest taka super wygodna sprawa. Zobaczcie, jakie to jest małe w stosunku do mojego mm, telefonu. No ja to mogę utknąć w każdej kieszeni, dosłownie, więc rano na szybko właśnie to etui i, i lecę, telefon, etui i lecę. No i tak, moi drodzy, to był naprawdę zakup życia. E, kocham to etui, kocham to etui, absolutnie, ono jest bardzo solidne, nic się, zobaczcie, z nim nie dzieje, totalnie super jest, naprawdę super jest. Także tak, apaszkę dostałam e, chyba ze dwa pytania już, jak się sprawdza moja apaszka z Louis. Znowu pogadanka z samochodu wyjdzie. Ale moi drodzy, ja ją miałam na sobie raz. Ja też jej nie kupiłam na zasadzie będę sobie ją na co dzień eksploatować, ponieważ te apaszki, z tego co ja czytałam, z tego co ja też oglądałam na YouTube, lubią się zaciągać. To jest, słuchajcie, jednak wełna i jedwab i lubią te niteczki po prostu wyłazić, mimo że nic strasznego z tą apaszką nie robimy. Ponoć tego typu rzeczy lepiej kupić sobie na przykład z Gucci, bo one są em, jakościowo lepsze, ale słuchajcie, no ta mi się po prostu bardzo podobała, najbardziej ze wszystkich, właśnie ta z Louis. I tak, użyłam jej, słuchajcie, raz dotychczas, zauważyłam już jedną niteczkę wystającą, ale mam ochotę jej używać właśnie na jakieś takie wyjścia bardziej, do takiego płaszcza elegantszego, też na przykład do takiej kurtki. Ja jej nie zarzucę, dlatego że ja wiem, że te elementy, one ją zaraz, wiecie, sczochrają, pokaleczą, więc tak jakby na co dzień, na szyję to ja mam szaliki takie wełniane, wiecie, tańsze, a ta apaszka jest taka, no taka specjalna, po prostu taka specjalna. Nie chcę też właśnie jej szybko zniszczyć, takie było moje założenie.
Ale niewykluczone, że kiedyś na przykład, nie wiem, najdzie mnie i będę chciała coś takiego mieć na co dzień. Nie wiem, ale wtedy chyba faktycznie bym kupiła coś, co ma lepsze opinie. W sensie na przykład chociażby Gucci, kiedy wiem, że te nitki nie będą aż tak z niej non-stop wychodzić. Także no póki co nie mogę się jakoś szałowo o niej wypowiedzieć. Tak jak mówię, użyłam jej raz i ona będzie służyła mi na takie wyjścia, że to będzie po prostu taka apaszka, wiecie, już zwieńczenie stylizacji takiej wyjściowej. O, może tak? Jejku, ręka mnie już boli. No, także tak pokrótce mogę Wam na razie o tej apaszce powiedzieć. Natomiast etui, odkąd Wam pokazałam w filmie z zakupami, dzień w dzień u mnie w użyciu i naprawdę jest super. No, dobra, lecę po, po te rogale, po, po to pieczywko. Oczywiście torbę mam ze sobą.
I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Mm. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough.
Skroiłam rogala i dzisiaj niestety nie było maślanych, więc są rogale z makiem, tutaj troszkę warzyw. No i proszę bardzo, śniadanko podane. Ja wiem, że mało estetycznie, ale czas, czas jest tutaj najważniejszy. Jestem po śniadanku, Olek zawsze na śniadanko przychodzi, wtedy kiedy oczywiście nie jest na polu i sobie obgadujemy jeszcze pewne tematy. I super jak Nadusia jest w przedszkolu, bo wtedy wiecie, jakby nie trzeba uważać na to, co się mówi, jednak przy dziecku, już teraz, w tym wieku, my widzimy, że naprawdę nie każdy temat można podjąć. Dzieci wszystko łapią, dużo rozumieją i no naprawdę trzeba tutaj uważać. Także obgadaliśmy co trzeba. Tutaj w tle może huczeć zmywarka, wybaczcie, ale już musiałam ją nastawić. I teraz tak, patrzę co ja tutaj mam i o czym Wam najpierw powiedzieć, ale chyba zaczniemy od Pepco. Tylko dwie rzeczy. Wybrałam się po ściereczki, właśnie dzisiaj ostatecznie się po nie wybrałam. Mówię, popatrzę na spokojnie, ale niestety powiem Wam szczerze, nic ciekawego nie było, więc na siłę nie brałam. Być może za jakiś czas coś tam, wiecie, nowego wprowadzą, więc nie upieram się i stwierdziłam, że nie będę brała tych, które niekoniecznie mi tutaj pasują. Weszłam do Rossmanna, to tak na szybciutko, bo wzięłam tylko to, a są to waciki, takie te duże i powiem Wam szczerze, że w ostatnim czasie bardzo je polubiłam, dlatego że um, spokojnie można nimi e, cały demakijaż wykonać, nie trzeba co chwilę brać innego. Oczywiście bardzo lubię jakieś takie wielorazowe szmatki, wielorazowe e, waciki też, ale jak są w czyszczeniu, w praniu, cokolwiek, no to właśnie z pomocą przychodzą te płatki, czy do zmywania właśnie lakieru do paznokci, to też jakby jednym wacikiem zrobimy dużo, dużo więcej niż tymi mniejszymi. Także ja tego typu płatki polubiłam i były w promocji trzy Tak, trzy złote dziewiętnaście groszy. Wzięłam dwie paczki, żeby już sobie były. I moi drodzy, Pepco to oczywiście coś dla Nadusi. I to już jest chyba takie skrzywienie każdej mamy, że pierwsze co oblatuje rzeczy dla dzieci, działy dziecięce. E, takie oto leginsiki, kochani, z Kubusiem Puchatkiem, zobaczcie, przesłodkie i z prosiaczkiem. I one są oczywiście ocieplane. Także mamy tutaj polar, e, bardzo ładne, bardzo fajne. Mam nadzieję, że też będą na szerokość dobre. Jeżeli nie, to znowu moja mama tutaj wkroczy z pomocą i zrobi nam zaszewki. dwadzieścia złotych kosztowały. E, no i właśnie, te leginsiki ocieplane są o tyle fajne, że do przedszkola nie trzeba dawać pod spód jakiś rajstopek, nie wiadomo czego, tylko dłuższy sweter, dłuższe skarpetki. Naprawdę dziecku jest przyjemnie i nie za gorąco później w sali. I kochani, kolejna, ostatnia rzecz. Ja dzisiaj naprawdę skromne zakupy, jak nie ja, ale powiem Wam szczerze, że w Pepco też nic ciekawego nie było. Te jesienne rzeczy już praktycznie, wiecie, wyprzedane. No i tak chyba nie za bardzo jeszcze wiedzą, co mają, <laughs> co mają wyłożyć, jaki ten asortyment. I teraz tak, kochani, pamiętacie, jak ja Wam pokazywałam, może Wam pokażę od razu, moją osłonkę na doniczkę. Swoją drogą zaraz tutaj tą bazylię przejrzę, powyrywam te suche liście. Tę oto osłonkę, którą <laughs> zniszczyłam w zmywarce, ona była srebrna, teraz jest taka. No i właśnie ona tak stała, o wiecie, tą stroną tutaj do salonu, <laughs> żeby nikt nie widział, co się dzieje z tyłu. I potrzebowałam osłonki właśnie na tą bazylię. Ona już, ta bazylia jest ze mną tak długo, że jestem w szoku, że ona ze mną tyle jest, bo u mnie właśnie zioła, kwiaty, nic nie trwa wiecznie. Bardzo szybko uśmiercam takie rzeczy, no niestety nie mam ręki. No i właśnie, inne osłonki, które mam, są zbyt wąskie na te doniczki z ziołami, więc potrzebowałam takiej i zobaczcie, jaka piękna, w Pepco, biała do wszystkiego, absolutnie. No i oczywiście też w przyszłości, jeżeli ta bazylia raczy mi tutaj paść, no to do jakiegoś innego kwiatka, na przykład takie małe, jak one się nazywają? Monstery. Takie małe monstery są w Biedronkach bardzo często, więc można włożyć. Naprawdę przepięknie to wygląda. I tutaj mamy, o, podstawkę na to. Ta osłonka, doniczka, w zasadzie to jest chyba doniczka. I kochani, to kosztuje siedemnaście złotych, ale naprawdę przepięknie to wygląda, także zaraz przełożę tutaj bazylię i Wam to zaprezentuję. I jeszcze tutaj, kochani, mam w miseczce, o, spokojnie, żeby statywu nie trącić, buraczki skroiłam, już pokroiłam, zobaczcie, na mniejsze części i będę robiła barszczyk czerwony zabielany z Thermomixa, także taki dzisiaj będzie obiad. Do tego też zrobię kluski kładzione, również z Thermomixa, ale najpierw ugotuję barszcz, umyję Thermomix, przygotuję ciasto na kluseczki i właśnie te kluseczki ugotuję. I powiem Wam szczerze, że naprawdę to jest genialna zupa Taka, powiedzmy, z babcinych nawet czasów, takie właśnie wspomnienie z dzieciństwa. E, moja babcia bardzo często też różnego rodzaju kluski, knedle, takie wiecie, kluchowe rzeczy przygotowywała e, i to jest mega pyszne. No, także dzisiaj taki obiad, mam jeszcze krokiety, więc też będą jako drugie danie i voilà. Biorę się do pracy, czas goni, a no właśnie, niebawem trzeba będzie ruszać po Nadusie, nim się obejrzę, także działam. I voilà, bazylia e, schowana do pięknej osłonki i ona sobie tutaj przy okienku stoi. Tutaj, jak widzicie, mam taki koszyczek metalowy z um, takim myj, z taką myjką, druciakiem, nie wiem jak to nazwać, oraz szczotką do mycia. Często Thermomixa, nie ukrywam, albo jakichś takich głębokich naczyń. E, super jest ta szczotka, kupiłam ją w Jysk i normalnie, słuchajcie, myję w zmywarce, e, także nic się z nią nie dzieje, nie rozkleja się, a jest przepięknie doczyszczona. No troszkę już po włosiu widać, że sfatygowana, ale uwielbiam ją. No i właśnie, i ten zmywak, i to sobie tutaj tak stoi, żeby nie przeszkadzać. Natomiast proszę bardzo, bazylia. Oberwałam wszystko to, co było suche. Tutaj też wyczyściłam ją z suchych listków. No i tak, niech sobie rośnie. Buraczki mam już zsiekane i ich powinno pójść tutaj czterysta gramów, ale ja miałam sześćset i niech tak będzie. No i kochani, teraz co? Kolejny krok to oczywiście woda. Natomiast to, co Wam zawsze mówiłam, jeżeli mi zostaje rosół, ja wykorzystuję rosół do każdej absolutnie zupy. Czy w Thermomixie, czy nie w Thermomixie. Rosół wykorzystuję, wtedy on się nam nie marnuje i zupka jest lepsza, także to Wam polecam. Ja tego rosołu mam tutaj chyba więcej niż litr, także on będzie prawdopodobnie na jakieś dwie zupy, bo, bo tutaj w Thermomixie nie wychodzą duże ilości, dlatego my w zasadzie mamy tę zupkę na raz. No i wiecie, jakby jutro znowu mogę coś przygotować i prawdopodobnie będzie to pomidorowa spod szrenicy, ale dobrze, dzisiaj skupiamy się na tym oto barszczu. No i ten pan niech sobie gotuje i ja mam, spójrzcie, dwadzieścia cztery minuty, także idę ogarniać szufladę z piżamkami. Jestem po mojej stronie szafy. Jak wiecie, ona jest duża, to jest jakby podwójna szafa. Zresztą pokażę Wam, bo może jesteście u mnie nowi. O, taka ogromniasta. Ta strona jest mojego męża, ta jest moja. Natomiast wróćmy <laughs> do pozycji pierwotnej. Natomiast tutaj po mojej stronie są nasze piżamy, moje i mojego męża. I bardzo, ale to bardzo <laughs> chcę je dzisiaj wyjąć, przejrzeć, poukładać. Tak naprawdę, o, czekajcie, źle, o, może tak. Tak naprawdę ja swoje mam przejrzane, to znaczy ja wiem, jakie mam. Ostatnio naprawdę solidny przegląd, yy, zarówno w moich piżamach, jak i w moich ubraniach robiłam, także wiem, co jest. Ale przyznam, że po macoszemu potraktowałam mojego męża i jego piżam kompletnie nie przejrzałam. Także zaraz się tym zajmę, zobaczymy, co odrzucamy, e, zobaczymy, co jest, czego ewentualnie brakuje. No, także tak, kochani, biorę się do roboty.
This feeling you're giving me, don't wanna wake up. No, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without.
I szuflada ogarnięta. Zobaczcie, my naprawdę mamy, po raz kolejny yy, Wam to powtórzę, mało rzeczy. Wszystko, co nie używam, to ja po prostu w mig, yy, wiecie, pozbywam się, yy, jeżeli jest coś zniszczone również. I teraz tak, może Wam opowiem pokrótce. Tutaj mam mój szlafrok. Ja mam dwa takie grube yy, szlafroki właśnie. Jeden w użytku, drugi zawsze sobie świeżutki czeka yy, na zmianę. Tutaj to jest taka kubka rzeczy yy, koronkowych, jedwabnych, E, takich leciutkich po prostu do spania. E, pod spodem mam też taki e, satynowy czerwony szlafrok. Jak jest właśnie cieplej, no to można wtedy sobie taki szlafroczek e, założyć. I tam są również takie akcesoria jedwabne, czyli mój turban jedwabny na włosy, poszewka na poduszkę oraz opaska na oczy. E, także mówię, taki jedwab i tak dalej. I też sukcesywnie staram się właśnie wymieniać te moje lekkie, koronkowe piżamki na same właśnie jedwabne. E, Tutaj są koszulki do spania mojego męża, w większości spójrzcie białe. No i właśnie em, z reguły kupuję w Sinsay i wiecie, one się niszczą, wtedy ich nie szkoda, są naprawdę super, sto procent bawełenka. No i też mój Olek ma kilka takich typowych kompletów piżam, ale mm, część wiadomo też jest w praniu i w użytku. Także no piżamy to jednak coś, co wymieniamy bardzo często. I teraz tak, tutaj przeróżne spodnie i spodenki piżamowe. A moje piżamy, zobaczcie, taka mała kubka i to są same na krótki rękaw. Nie ukrywam, że teraz w użytku mam wszystkie te, które mam na długi rękaw, a są to zaledwie dwa komplety. Czyli znowu jeden w praniu, jeden tutaj. Tutaj mam taką lekką bawełnianą koszulę. Ja przyznam szczerze, koszuli nocnych nie za bardzo. E, także jedna tutaj taka sztuka na już naprawdę upalne dni. E, pod spodem mam rzeczy, które są niekompletne, czyli jedna bluzka po piżamce, która mi została i spodenki, też takie luźne, więc to z reguły co jest bez pary, no to ja już ze sobą zestawiam. I tutaj po kolei komplety. Szary komplet, beżowy komplet, beżowy komplet i czerwony taki, nie wiem, buraczkowy komplet. No i tak jak mówię, część jest w praniu, więc tutaj jest jeszcze miejsce na te właśnie piżamki na długi rękaw. No i jak widzicie, piżam mi brakuje, dlatego jeżeli gdzieś jestem, widzę fajną, to po prostu biorę, tak jak chociażby tą ostatnią. No i tak to, słuchajcie, wygląda, także szuflada ogarnięta. I dzięki temu ja właśnie też wiem, co mam, a nie wiecie, że ja dorzucam, dorzucam, dorzucam. Później się okazuje, że połowa na przykład piżam to y, totalna niewygoda, totalnie nie, y, nie takie, że nie wiem, coś tam.
i po prostu ja ich nagle nie noszę. Nie, jeżeli są jakieś badziewne, no to ja po prostu się pozbywam i kupuję takie, w których wiem, że na pewno będę spać, że będzie mi wygodnie, że będzie mi przyjemnie. No i tak to, kochani, wygląda. Dobra, już tyle o piżamach, zamykamy i z głowy. I tak już poza piżamami właśnie chciałam z Wami poruszyć temat mojego minimalizmu. Ja do tego doszłam z czasem. Ja kiedyś też myślałam, że więcej znaczy lepiej. Kupowałam na potęgę różne rzeczy, natomiast teraz po prostu kupuję, aby niektóre zastąpić. Piżamy, bielizna, takie rzeczy bardzo często i szybko się zużywają. No i tak jak mówię, ja też je piorę regularnie, a pranie też osłabia nasze ubrania, tkaniny i to jest normalne. Natomiast nie ma co się przejmować. Ja w piżamki po prostu nie inwestuję jakichś szalonych kwot zawrotnych. O ile w jedwab nie jest mi szkoda zainwestować, ponieważ jedwab prany odpowiednio naprawdę służy nam na lata, nawet jeśli jest to piżama. O tyle bawełna już niekoniecznie, dlatego ja bardzo często sięgam na przykład po piżamki w Pepco, w Sinsay. Są fajne, są bawełniane w większości, ale nie tylko, <laughs> więc trzeba to sprawdzać. Z wiskozy. I to jest, moi drodzy, naprawdę super, bo płacimy małe pieniążki, mamy fajne piżamki i możemy sobie pozwolić tutaj na częste ich zmienianie, no bo właśnie nie inwestujemy w nie fortuny. Na przykład piżamy w Oysho są piękne, ale są bardzo drogie. Natomiast właśnie, jeśli chodzi o piżamy, czeka je ten sam los, co chociażby te właśnie z Pepco czy z Sinsay, no bo mimo wszystko my je prędko zużyjemy, tak jak i nasze majcioszki, biustonosze, no to są takie rzeczy po prostu, na które nie mamy wpływu i one się zużywają tak czy siak. W każdym razie i tak mimo wszystko uważam, że niedobrze jest mieć tych rzeczy za dużo, niedobrze, znaczy w moim przypadku, okej, niech każdy oczywiście decyduje za siebie, natomiast ja nie lubię, że, żeby tych rzeczy było za dużo, ja mam wtedy takie wrażenie, że ja nie używam wszystkiego, że to się marnuje i tym samym marnują się i leżą nieużywane moje pieniądze. A z czasem oczywiście na przykład dana rzecz potrafi nam się opatrzyć, no i nie chce nam się do niej wracać, mimo że rzadko na przykład ją używałyśmy, używaliśmy. I naprawdę, słuchajcie, to podejście mega mi się podoba, dlatego że ja totalnie wiem, co mam, jeśli chodzi o moją garderobę, o moje buty, o moje torebki, totalnie, naprawdę, ja wiem, co mam, mam takie klasyki, które pasują do wszystkiego i na przykład też wychodzę z założenia, że lepiej mieć na przykład, nie wiem, dwie pary botków, jedne na obcasie, drugie płaskie, które pasują nam do wszystkiego, niż mieć po prostu dwadzieścia par i tak naprawdę jak przychodzi co do czego, to nie wiemy, które ubrać, bo a te są za takie, a te cisną, a te coś tam i wiecie, są różne historie. Albo słuchajcie, mieć dwadzieścia tych par, ale dobrej jakości, dopasowane na tyle, żeby właśnie nie cisnęły, nic się nie działo. Szanujmy też te rzeczy. Ja, jeżeli słuchajcie, jest teraz um, właśnie jesień, to wszystkie letnie buty mam pochowane w pudełka. Po prostu one nie leżą, nie kurzą się tylko są pochowane i czekają na następny sezon. No i tak jak wiecie, jest lato, no to również chowam te zimowe, jesienne buty. Nie lubię, żeby się niszczyły. Oczywiście wszystko jest wyczyszczone, zanim jest włożone do pudełka, bo to też nie o to chodzi, żeby na przykład przechować brudne buty. Także ja uwielbiam dbać o rzeczy, jeżeli wiem, że na przykład coś kosztowało dużo, ale nie tylko, bo jeżeli na przykład mam super wełniany sweterek z lumpeksu i wiem, że składowo on po prostu jest genialny, no to ja też maksymalnie o niego dbam, żeby mi po prostu służył długie, długie lata, zważywszy na to, że na przykład jest to model jakiś taki basicowy, uniwersalny, no to wiadomo, że on z mody nie wyjdzie. No, także tyle. Zachęcam Was bardzo serdecznie do regularnego przeglądania swoich rzeczy i nie róbcie tego na raz. To znaczy, jeżeli macie ochotę coś zmienić w swojej garderobie, to nie wywalcie nagle całej szafy, słuchajcie, gdzieś tam na podłogę, czy na łóżko, czy gdziekolwiek, tylko zajmijcie się wtedy partiami. Spodnie jednego dnia, drugiego dnia bluzki, trzeciego dnia marynarki. Tak będzie lepiej, bo wtedy podejmiecie najlepsze decyzje i jeżeli pozbędziecie się za małych, za ciasnych, niewygodnych, za szerokich spodni, zostaną Wam tylko te, których będziecie używać, no to wtedy będzie Wam łatwiej podjąć decyzję przy t-shirtach, no bo wtedy będziecie wiedziały, które t-shirty są super, które mogą do tych spodni zostać i tak dalej, które kolory ze sobą połączyć, czy faktycznie dany kolor musi zostać i czy będzie mi pasował do tych spodni. To tak wiecie, już abstrahuję, taki po prostu przykład. I to samo ze swetrami, ale też po prostu, no jak zobaczycie ilość swoich rzeczy, tak, i je wszystkie zmieszane gdzieś tam na łóżku czy na podłodze, no to mogą Wam chęci odejść. I później zrobicie to po macoszemu, aby tylko to złożyć, posprzątać i mieć do, spokój. <laughs> I mieć po prostu spokój i mieć e, spokojną głowę. Dobra, zrobiłam. A to tak naprawdę właśnie nie o to chodzi. Lepiej partiami. To samo, porządki w kuchni. Nie wszystkie szuflady naraz, nie wszystkie szafki naraz, bo można się zniechęcić, bo można się zajechać. To jest bez sensu. Pojedynczo, pojedynczo, partiami, e, albo wiecie, macie dzień porządków, to nie, że wpadacie do kuchni i teraz nagle wszystko, bo naprawdę chęci odejdą. Lepiej zrobić dwie szuflady w kuchni, jedną szafkę w łazience. To jest taka też, wiecie, zmiana, tak oszukujemy się, <laughs> że no właśnie jest coś innego, jest nowe wyzwanie. A tak naprawdę do wszystkiego po prostu możemy sobie wracać w kolejnych dniach i to, to jakby nie jest problem. To są moje patenty, które Wam ja bardzo serdecznie od siebie polecam i wtedy, tak jak mówię, nie przytłaczają Was rzeczy, nie żyjecie w chaosie i panujecie nad tym, co macie w swoich szafach, szafkach, szufladach. No, także tak. Polecam, Arleta Watral. <laughs> Jeszcze wiecie co, tak zajrzałam tutaj do męża, <laughs> do szafy. Ach, i widzę, że tam niezłą rozpierduchę zrobił. Czekajcie, o, także tutaj też chyba posprzątam od razu. Dobra, niech mu będzie. No teraz to ja rozumiem. Okej, misja wykonana.
I wouldn't know What to, baby, without you, I wouldn't know what to.
Kochani, domowe obowiązki za mną, jeszcze tylko zrobię te kluseczki kładzione i tak naprawdę mam wszystko. Mam posprzątane, już nic nie muszę <laughs> dzisiaj ogarniać, sprzątać, bo domek lśni, ponieważ podłogę mam umytą, odkurzone, wiecie, wszystko, wszystko jest ok. Także na dzisiaj, jeżeli chodzi o takie domowe sprawy, mam z głowy. Za chwilę siadam do komputera, bo no, mam jeszcze troszeczkę czasu, zanim pojadę po Nadusie, także ogarniam wszystko, co muszę przy komputerze, przy paczuszkach, przy sklepiku. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Także dzisiaj to był taki, słuchajcie, przedpołudniowy vlog ze mną. Mam nadzieję, że Wam się taki spodobał. Mam nadzieję, że miło spędziliście tutaj ze mną dzisiaj czas. Tymczasem ja Was serdecznie pozdrawiam. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, no to koniecznie nadróbcie, zachęcam. Żaden film wtedy Wam nie umknie. Zapraszam również na mojego Instagrama. Zawsze wyskakują Wam tutaj napisy, jak mnie na Instagramie znaleźć, ale też macie link w opisie, więc e, tak. Raz jeszcze powtórzę, zapraszam, tam jestem codziennie, e, także można mnie złapać, można nawiązać ze mną szybciutko kontakt. E, zapraszam do moich relacji, bo nie tyle zdjęcia codziennie dodaję, ile właśnie, o ile właśnie relacje. Także zapraszam, trzymajcie się tymczasem, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Oh, you know, oh, you know, oh, you know, I wouldn't know what to do.